Witam serdecznie, z tej strony Ewelina Jakus. Dzisiaj znowu spotykamy się w kuchni, ponieważ przyrządzamy danie na dwadzieścia osób. Danie na jutrzejszą imprezę, jest to impreza niemiecka. Nasi klienci po prostu są e, to Niemcy, którzy zażyczyli sobie barszcz czerwony z ziemniakami i śmietanką. I ja już tutaj zakładam mój czerwony fartuszek i jestem gotowa do gotowania. Muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o Niemców, to bardzo chwalą sobie naszą kuchnię. E, bardzo lubią e, nasze dania polskie, jeżeli chodzi o pierogi, kapustę kiszoną, e, jeżeli chodzi właśnie o barszcz czerwony z uszkami, e, jeżeli chodzi o żurek, e, czy tam barszcz biały. E, bardzo są e, zadowoleni. Bywa-, przygotowaliśmy już właśnie wielki garnczek na dwadzieścia osób. W garczku jest już zrobiony wywar z mięska wołowego. Dodaliśmy już tu warzywa, marchewkę, pora, trochę pora, cebulki i, i selera. A tutaj w tym garczku mój mąż zrobił właśnie pyszny barszcz biały. Bardzo bogaty, bardzo pyszny. Mój mąż jest specjalistą właśnie, jeżeli chodzi o żur czy o e, barszcz biały. Jest to po prostu barszcz na sposób mojego męża. Jest to typowa męska zupa. Mój mąż bardzo lubi gotować męsko i e, zrobił taki żurek pyszny. Oczywiście do naszej zupki buraczanej e, potrzebujemy buraczków, e, więc trzeba je obrać i poszatkować. No i oczywiście potrzebujemy ziemniaki. Jest to na dwadzieścia osób, dlatego potrzebuję troszkę więcej wszystkiego. E, przepis na pyszny, buraczany barszcz z ziemniaczkami właśnie podam Wam w jakimś linku na dole. A ja się zabieram po prostu do brudnej roboty, czyli do obierania tych e, buraczków. Ale ja tu jestem zabezpieczona, bo mam rękawiczki, co by tutaj sobie rączek nie pobrudzić. To szybko pójdzie, łatwo, potem nie muszę się męczyć z myciem. Tutaj kiełbaska swojsko robiona, marcheweczka. Mm, pyszny żureczek.
O, tutaj Wam pokażę. Wszystko jest. A tutaj z kolei właśnie mamy wywar i rosół na naszą y, zupkę buraczaną. Też jest marcheweczka, mięso jest żebereczka. No, ziemniaki pokroiliśmy, obraliśmy, pokroiliśmy w kostkę. E, teraz możemy dodać do zupki. E, buraczki. E, ja nie kroiłam w kostkę, lubię bardziej buraki jak są starte. Lepiej smakują. I dodamy tak samo do zupki sobie dodamy. No. Wiemy, że buraczki są bardzo zdrowe, mają naprawdę bardzo dużo żelaza, zapobiegają anemii, ale też wspierają właśnie w chorobie białaczki. Mają dużo kwasu foliowego, co pozytywnie wpływa właśnie na płód i na wiele, wiele organów. Dlatego taka zupka jest naprawdę bardzo pyszna i bardzo polecam, jeżeli chodzi o zdrowie. Najlepiej taką zupkę zrobić z młodych buraczków, bo lepiej smakuje. Ale że mamy luty, no to też robimy ze zwykłych buraków i nie ma problemu. Też jest zdrowa i pyszna. Witam serdecznie. Właśnie trwają przygotowania na posiłek dla dwudziestu osób. Tutaj jesteśmy w trakcie przygotowania bułek, bo sobie nasi klienci też zażyczyli parę bułeczek. Kawka już się też tam robi. No i tak to właśnie wszystko wygląda. Ziemniaczki się tak samo gotują tutaj. O. I jajeczka do barszczu białego. No, niestety tutaj jest malutka kuchnia, mało jest miejsca, żeby wszystko przygotować, ale wiadomo, e, dobry kucharz poradzi sobie w każdych warunkach.
Placki na te bułki?
A tutaj jest moja zupa. Da, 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 da. Da, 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 da. No i już po imprezie. Niestety nie zdążyłam nagrać, bo ludzie zebrali się dużo, dużo wcześniej. Trzeba było, było dużo wcześniej przygotować wszystko. No a teraz został tylko bałagan i teraz trzeba to wszystko posprzątać. To się biorę za sprzątanie i do następnego razu.